To, co wyróżnia salon N siedem Beauty Lounge na tle konkurencji, to przede wszystkim jakość oraz pasja z pracy. I kiedy mówię jakość, myślę tu przede wszystkim o tym, czego oczekują klienci, bo to przekłada się na satysfakcję. Kiedy mówię pasja, myślę tutaj przede wszystkim o naszych pracownikach, o naszych specjalistach, bo zależy nam na tym, żeby, e, w jak największym stopniu mogli oni obudzić swoją kreatywność, więc staramy się zapewnić im wszystko, czego potrzebują. Nazywam się Dawid Matuszczyk i jestem współwłaścicielem marki N siedem Beauty Lounge w Gdyni.
Ja się przeprowadziłam do Polski z pięć lat temu i od kiedy pamiętam, brakowało mi tutaj takiego miejsca, że przychodzę i robię sobie i paznokcie, i włosy, i pielęgnację, najlepiej jednocześnie wszystko. A, bo w półtorej godziny można zrobić trzy zabiegi, dla mnie to już jest luksus. Nazywam się Inna Matuszczyk, jestem współwłaścicielką salonu N siedem Beauty Lounge w Gdyni.
Aktualnie w naszym, e, zakresie usług mieszczą się, e, usługi związane z fryzjerstwem, manicure, pedicure, e, usługami dla, e, laminacji rzęs bądź brwi. Natomiast w przyszłości, e, planujemy ten zakres poszerzyć.
My postawiliśmy na jakość i wybraliśmy kosmetyki, które są wyprodukowane w mojej ukochanej Sycylii. I są to kosmetyki Davines, które są eco-friendly i jakość kosmetyków odpowiada tej cenie, którą oni mają.
W N siedem Beauty Lounge kładziemy bardzo duży nacisk na prostotę, ekologię i innowacje. Rezerwacje na naszej stronie internetowej to naprawdę nic trudnego. Wystarczy wejść na stronę internetową, skąd można przekierować się na portal moment kropka p l lub też zainstalować aplikację w celu rezerwacji wizyty.
Efekty naszej pracy można zobaczyć na Facebooku i również na Instagramie, na naszym profilu firmowym pod nazwą N siedem Beauty Lounge. Zapraszamy Was do N siedem Beauty Lounge.
Przyjdźcie i zobaczcie prawdziwą różnicę.